No cześć, witam Was w kolejnej odsłonie mojego kanału. Dzisiaj mam dla Was mały, ale dość istotny poradnik, a mianowicie jak radzić sobie z wyschniętą farbą. Jest to dosyć częsty problem w tym hobby i pokażę Wam to na przykładzie farby firmy Citadel. Farby te niestety przez konstrukcję tych słoiczków mają z tym czasami problem, zwłaszcza gdy już jakiś czas ich nie używamy. Tutaj mam farbę, której jakiś czas już właśnie nie używałem. Farba ta jest już bardzo mocno gęsta, ma taką bardzo, można powiedzieć, gliniastą tą konsystencję. Nie nadaje się to za bardzo już do malowania. Nawet nie chcę tutaj zagłębiać już zbyt głęboko tego pędzelka, ponieważ może to uszkodzić mi pędzel, a na pewno będzie skracało jego żywotność. Także jest to zdecydowanie problem, natomiast dla takiej farby istnieje jeszcze ratunek i ja pokażę Wam sposób właśnie, jak taką farbę można bardzo szybko przywrócić do życia i do stanu używalności. By przywrócić taką farbę do stanu używalności, będziemy potrzebować właściwie tylko dwóch rzeczy. Rozcieńczalnika do farb. Ja mam tu taki firmy Vallejo, ale tak naprawdę możecie z powodzeniem, myślę, że użyć rozcieńczalników innych firm. Ja akurat używam tego i jestem z niego zadowolony. Przyda nam się też coś do mieszania farby. Ja użyję wykałaczki, aczkolwiek możemy użyć również do tego takich narzędzi do rzeźbienia. Natomiast potem trzeba je, wypadałoby przynajmniej je umyć po tym wszystkim, także dla mnie wygodniejsze akurat będzie użycie wykałaczki, choć jej minusem jest to, że jeśli farba jest zbyt gęsta i zbyt ciężko się ją miesza, no to wtedy może ta wykałaczka się złamać, także potem musimy ją stamtąd wydobywać i może to nastręczyć nam dodatkowych jakichś problemów. Ale myślę, że jak będziemy ostrożni, to wszystko będzie ok i jak najbardziej można użyć zwykłej wykałaczki i po wszystkim ją po prostu wyrzucić. Przed użyciem lekko rozcieńczamy, to znaczy mieszamy naszym rozcieńczalnikiem. Farbą nie mieszamy, ponieważ jest ona na tyle zaschnięta, przynajmniej nie w tym momencie, że niewiele nam to da. Zalewamy dość mocno tą farbę. W zależności też od tego właśnie, w jakim jest ona stanie. Jeśli jest ona bardzo, to znaczy tak, jeśli jest ona twarda niczym kostka, to już niewiele niestety z nią zrobimy. Natomiast jeśli ma taką konsystencję gumowatą, no to jeszcze istnieje dla niej ratunek. Musimy sami mniej więcej ocenić, Jak to wygląda i w zależności od tego tyle dodajemy tego rozcieńczalnika. Potem sobie możemy zobaczyć, czy to coś dało, czy jeszcze dodać trochę, czy też jest to ilość wystarczająca. Po wszystkim solidnie tym wstrząsamy. No i po chwili możemy zobaczyć, jak już prezentuje się nasza farba. No tutaj ładnie się rozlał cały ten rozcieńczalnik. Wszystko się ładnie połączyło. I zobaczmy, jak wygląda nasza farba. No i farba jest już całkiem, wygląda to całkiem nieźle. Już w tym momencie wygląda to całkiem nieźle. Natomiast jeśli farba jest jeszcze bardziej zaschnięta, to możemy to już ręcznie właśnie za pomocą wykałaczki wymieszać. Poza kadrem okazało się, że musiałem jeszcze trochę pomajtać tą farbą i wpuścić jeszcze troszkę więcej rozcieńczalnika, bo jednak jej stan był trochę gorszy niż początkowo myślałem. Natomiast teraz już myślę, wszystko jest w porządku i farba praktycznie wróciła do tego, jaka była na początku od samej nowości. Tu zobaczcie, że bez problemu już nabieram na pędzel sporą ilość farby. Może tego tu dobrze nie widać, ale farba rozpuściła się, rozcieńczyła się dosyć dobrze i ponownie można nią z powodzeniem używać. Jest jedna rzecz, która znacznie może zwiększyć efektywność rozcieńczania naszej farby i są to takie małe metalowe kulki. Można je kupić albo dedykowane, czyli tutaj jak od firmy AK, przepraszam, lub dowolnie, nie wiem, no w jakimś sklepie z ASG takie kulki do ASG można kupić, czyli od początku zalewamy naszą farbę rozcieńczalnikiem. Ja może już go nie będę nie wiadomo ile tutaj dodawał, żeby za bardzo nie rozwodnić tej farby. I możemy wrzucić jedną albo nawet dwie. Ja tutaj może mu wrzucę dwie, żeby na przyszłość mi ta farba tak szybko nie zaschła. Wrzucamy sobie dwie kulki i roztrząsamy. Słyszycie, jak one już tam delikatnie chodzą, bo ta farba jest dosyć mocno rozwodniona. I po odpowiednim wstrząśnięciu możemy sobie jeszcze naszą wykałaczką tutaj troszkę pomieszać tą farbę.
Oczywiście nie zawsze uda nam się uratować farbę, ponieważ jeśli jest ona już na tyle twarda, że nawet nie możemy wybić tam wykałaczki, no to wtedy niestety już nie za bardzo można cokolwiek z tą farbą zrobić. No i nadaje się ona już tylko do wyrzucenia. Natomiast te sposoby w jakiś sposób na pewno dają nam jeszcze tą szansę na uratowanie tej farby. Powiem Wam jeszcze, jak zapobiegać zasychaniu farb albo chociaż zminimalizować to zjawisko. Przede wszystkim właśnie, to znaczy przede wszystkim, na pewno przydadzą nam się takie kulki. Polecam zakupienie właśnie ich, wrzucenie do wszystkich farb, które posiadamy. One znacznie lepiej rozmieszają nam przed użyciem, gdy będziemy wstrząsać słoiczki, to znacznie lepiej rozcieńczą nam tą farbę i ona będzie dłużej jakby utrzymywać swoją jakość. Również polecam właśnie zaopatrzenie się w posiadanie tego rozcieńczalnika. Pomaga on nam nie tylko w rozcieńczaniu farby już na palecie, ale właśnie zawsze w każdej chwili, gdy widzimy, że farba zaczyna nam już trochę podsychać w słoiczku, to możemy sobie dolać trochę tego rozcieńczalnika i to zwiększy żywotność naszych farb. Najistotniejsze w tym wszystkim jednak jest odpowiednie dbanie o nasze farby. Pokażę Wam podstawowy i najważniejszy tak naprawdę problem, jeśli chodzi właśnie o te farby Citadela. Co jest głównym powodem tego, że właśnie one mają tendencję do zasychania? Przede wszystkim, gdy malujemy i wstrząsamy przed malowaniem naszą farbę, bardzo dużo farby zbiera nam się tutaj w tym miejscu. Ta farba zasycha. Następnie, gdy po malowaniu zamykamy wieczko, to przez to, że tej farby bardzo dużo się tam zebrało, to wieczko nie jest odpowiednio domknięte. Jest to jakby jest to właśnie główny powód wysychania tych farb. Dlatego polecam po pewnym czasie, gdy już malujemy właśnie jakiś czas, to oglądać nasze farby. Jeśli zbierze nam się już dość spora tutaj ilość tej farby, co jest nieuniknione, to musimy ją właśnie, dlatego pokazuję Wam przy okazji tutaj narzędzie, jedno z narzędzi do rzeźbienia, że właśnie przy pomocy tego narzędzia albo jakiejś pensety czy nożyka, ale tymi narzędziami jest mi osobiście najwygodniej. Wydłubujemy właśnie tą farbę, pozbywamy się kawałków tej farby całkowicie stąd. Tym dobrze jest podważyć i później możemy ewentualnie już wydrzeć to pensetą. Ja czasami tak na przykład właśnie robię.
I jeśli mamy pewność, że wieczko jest z powrotem dobrze domknięte, to raczej ta farba na naprawdę długi czas nam starczy. Ja niektóre farby Citadela mam parę lat i mi one nie wyschły. To jest jeszcze inna dość istotna sprawa, przez które czasami te farby właśnie Citadela nam wysychają, a mianowicie, zobaczcie, tu jest taki ząbek. On służy do tego, że gdy otwieramy sobie farbę, to możemy sobie ten ząbek tutaj wstawić za wieczko, że on przytrzymuje nam po prostu to wieczko i możemy sobie w wygodny sposób malować. Natomiast czasami nieświadomie otworzymy farbę tak szeroko, że ona nam wyskoczy za ten ząbek i później nawet tego nie zauważymy, zamkniemy farbę, myśląc, że wszystko jest ok, natomiast ten ząbek tutaj cały czas podważa to wieczko. Widzicie, w ten sposób. I właśnie przez to ta farba szybko wysycha. I to jest częsty problem tych farb, że czasami osoby niedoświadczone nie zauważą tego i nie wiedzą, że to ma jakieś znaczenie. No a farba im wysycha. Także pamiętajcie, zawsze ten ząbek nie może nam podważać tego wieczka, gdy je zamykamy. To ma zawsze wyglądać w ten sposób. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się w jakiś sposób pomocny dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tym hobby. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie mi w komentarzach. Możecie mi też napisać, co sprawia Wam problem i chcielibyście, jaki jeszcze poradnik ewentualnie chcielibyście zobaczyć. Ja postaram się rozważyć wszystkie Wasze prośby i propozycje. A na dzisiaj to już myślę tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Niezmiennie proszę Was oczywiście o lajkowanie oraz subskrybowanie tego kanału. To na pewno zachęca mnie do dalszej pracy nad nim. Także jeszcze raz dzięki za uwagę. Widzimy się niedługo. Cześć.